Znamy nazwisko Habsburgów, ich charakterystyczną szczękę, imperium, które rozciągało się od Wiednia po Madryt. Ale jest coś, czego nie uczą o najpotężniejszej dynastii Europy. Ich córki żyły w przerażeniu przed jedną nocą. Nie przed bitwą, nie przed zarazą, przed nocą poślubną. Kiedy habsburska księżniczka szła do ołtarza, nie zyskiwała tylko męża. Wkraczała w system tak brutalny, że przeżycie oznaczało wydanie na świat dziedzica albo stawienie czoła wygnaniu, hańbie, a nawet czemuś gorszemu. Co sprawiało, że te noce poślubne były inne? Dlaczego nawet najpotężniejsze kobiety w Europie szeptały ostrzeżenia swoim córkom? Co się działo, gdy łoże małżeńskie stawało się polem bitwy politycznej? Habsburska machina małżeńska działała na jednej zasadzie – sojusz poprzez linię krwi. Od tysiąc czterysta do tysiąc osiemset roku każda córka urodzona w tym rodzie znała swój los. Małżeństwo nie było miłością. Było wojną prowadzona innymi środkami. Ciało dziewczyny stawało się traktatem, jej łono pieczęcią. Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną historię Europy, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta to do ciebie dociera. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, z wykorzystaniem źródeł z habsburskich archiwów dworskich oraz współczesnej korespondencji dyplomatycznej. Wracamy do historii. Weźmy Małgorzatę Austriaczkę, urodzoną w tysiąc czterysta osiemdziesiątym roku. Miała zaledwie trzy lata, gdy obiecano ją delfinowi Francji. Kontrakt podpisano, zanim jeszcze nauczyła się poprawnie chodzić. Dwór Karola ósmego przyjął ją w Amboise w tysiąc czterysta osiemdziesiąt trzy lata. Nauczyła się francuskiego. Ćwiczyła dworskie maniery, studiowała genealogię, które miały połączyć dwa imperia. Potem w tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy lata Karol zerwał zaręczyny, odesłał ją z powrotem. trzynaście lat przygotowań, bez wartości. Ale Małgorzata miała szczęście. Przeżyła. System wymagał ciał wystarczająco młodych, by mogły urodzić wielu dziedziców. Katarzyna Austriaczka wyszła za mąż za Jana trzeciego Portugalskiego w tysiąc pięćset dwadzieścia pięć lat. Miała dwadzieścia dwa lata. Stara jak na habsburskie standardy. Jej ojciec, Karol piąty, zbyt długo zwlekał ze znalezieniem odpowiedniego sojuszu. Na portugalskim dworze szeptano, że mogła być już bezpłodna. Kontrakt małżeński precyzował, że musi urodzić dziedzica w ciągu dwóch lat. Albo groziło jej unieważnienie. Brak dziedzica oznaczał brak sojuszu. Brak sojuszu oznaczał wojnę. Noc poślubna Katarzyny w Lizbonie miała swoich obserwatorów, nie romantycznych, politycznych. Służba potwierdzała skonsumowanie. Lekarze badali prześcieradła. Portugalski dwór potrzebował dowodu, że związek był prawdziwy. Prawdziwy oznaczał ważny w świetle prawa kanonicznego. Ważny oznaczał, że sojusz się utrzymał. Katarzyna o tym wiedziała. Każda habsburska córka o tym wiedziała. Prywatność umierała w momencie, gdy zakładało się suknię ślubną.
Fizyczna rzeczywistość była prosta i brutalna. Te dziewczęta dojrzewały w wieku dwunastu lub trzynastu lat. Małżeństwo następowało natychmiast. Maria Anna Austriaczka poślubiła Ludwika trzynastego Francuskiego w tysiąc sześćset piętnaście lat. Miała czternaście lat. On miał trzynaście. Żadne z nich nie rozumiało, czego się od nich oczekuje. Raport hiszpańskiego ambasadora zachował się w archiwach Simancas. Królowa wydaje się przerażona swoimi obowiązkami. Król nie wykazuje do nich skłonności. Tłumacząc, dwoje dzieci, od których oczekiwano, że zachowają się jak dorośli z racji stanu. Ale strach sięgał głębiej niż brak doświadczenia. Habsburskie córki wychodziły za mąż za nieznajomych, zupełnie obcych. Maria Teresa Hiszpańska nigdy nie spotkała Ludwika czternastego przed ich ślubem w tysiąc sześćset sześćdziesiąt lat. Negocjacje trwały dwa lata. O swoim przyszłym mężu dowiadywała się z listów dyplomatycznych. Wzrost, zdrowie, nawyki żywieniowe, preferencje seksualne przefiltrowane przez dworskie plotki. Wyobraź sobie planowanie całego życia wokół kogoś, z kim nigdy nie rozmawiałaś. Kogoś, czyjego języka wciąż się uczysz. Kogoś, kto mógłby cię znienawidzić od pierwszego wejrzenia. Łoże małżeńskie kryło inne koszmary. Syfilis rozprzestrzeniał się po europejskich dworach niczym pożar. Anna Austriaczka, która poślubiła Ludwika trzynastego w tysiąc sześćset piętnaście lat, widziała, jak jej teściowa umierała na tę chorobę. Bolesną, oszapecającą, śmiertelną. Nie istniało żadne lekarstwo. Noc poślubna oznaczała rzucanie kostką ze śmiercią. Niektóre habsburskie córki nalegały na badania lekarskie swoich przyszłych mężów. Większość dworów odmawiała. Obraza królewskiej godności, mówili. Dziewczyna wychodziła za mąż w ciemno. Potem nadeszła presja ciąży. Natychmiastowa, nieustępliwa. Izabela Klara Eugenia poślubiła arcyksięcia Alberta Austriackiego w tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Hiszpański dwór śledził jej cykle miesięczne. Wiedza publiczna. Służba donosiła, kiedy krwawiła, kiedy nie. Fałszywe ciąże wywoływały uroczystości, po których następowało druzgocące rozczarowanie. Izabela poroniła trzy razy, zanim urodziła martwego syna w tysiąc sześćset jeden lat. Dwór ją obwiniał. Za stara w wieku trzydziestu trzech lat. Zła krew, kara od Boga. Matematyka była brutalna. Córka Habsburgów potrzebowała męskich dziedziców, by zabezpieczyć dynastię. Żeńskie dziedziczki tworzyły kryzysy sukcesyjne. Wiele ciąż oznaczało wiele szans na śmierć przy porodzie. Śmiertelność matek na dworach królewskich sięgała dwudziestu procent. Jedna na pięć kobiet umierała podczas porodu. Noc poślubna rozpoczynała odliczanie. Ile razy można to przeżyć? Niektóre próbowały odmawiać. Maria Anna Hiszpańska miała poślubić swojego wuja, cesarza rzymskiego Ferdynanda trzeciego w tysiąc sześćset trzydzieści jeden lat, szesnastoletnia. Rok wcześniej widziała, jak jej siostra Izabela umierała przy porodzie, dziewiętnastoletnia. Maria Anna powiedziała ojcu, Filipowi czwartemu, że wolałaby wstąpić do klasztoru.
Odpowiedź Filipa zachowała się w liście do nuncjusza papieskiego. Moja córka poślubi tego, kogo wybiorę, albo zostanie uznana za zmarłą dla tego rodu. Żadnego klasztoru, żadnego wyboru. Małżeństwo doszło do skutku. Same ceremonie ślubne stały się wojną psychologiczną. Wyszukane, publiczne, bez drogi ucieczki. Ślub Marii Antoniny Austriaczki z synem Ludwika czternastego odbył się w Wersalu w tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy lata. Trzy dni uroczystości. Pięć tysięcy gości. Panna młoda nie mogła jeść z nerwów. Dworscy lekarze musieli karmić ją siłą bulionem, by zapobiec załamaniu podczas ceremonii. Każde oko obserwowało. Każdy szczegół był zapisywany. Hiszpański ambasador odnotował, że wymiotowała dwukrotnie podczas przysięgi. Ale prawdziwy terror zaczął się po zakończeniu publicznej ceremonii. Rytuał kładzenia do łóżka. Nieprywatny. Średniowieczny zwyczaj, który przetrwał do wieku siedemnastego. Goście weselni odprowadzali parę do ich sypialni. Zostawali, by być świadkami skonsumowania. Kapłani błogosławili łoże. Służba przygotowywała ciepłe wino i słodycze. Muzycy grali za drzwiami, bez prywatności, bez czułości. Spektakl pod presją. Niektóre habsburskie córki znajdowały sposoby, by opóźnić. Choroba działała tymczasowo. Maria Antonina, urodzona jako austriacka arcyksiężniczka, wyszła za mąż za Ludwika szesnastego w tysiąc siedemset siedemdziesiąt lat. Miała czternaście lat, on miał piętnaście. Oboje przerażeni. Maria Antonina skarżyła się na bóle głowy przez tygodnie po ślubie. Dworscy lekarze nie znaleźli nic złego. Współcześni historycy sugerują ataki paniki. Małżeństwo pozostało nieskonsumowane przez siedem lat. Kryzys polityczny, groźby militarne, presja dyplomatyczna. Wszystko dlatego, że dwoje nastolatków nie mogło stawić czoła temu, czego od nich oczekiwano. Szczęściarze brali ślub w rodzinie. Habsburscy kuzyni. Znane osoby, mniej przerażające niż obcy z zagranicy, ale nawet małżeństwa rodzinne niosły ze sobą koszty genetyczne. Karol drugi Hiszpański, ostatni z hiszpańskich Habsburgów, był tak mocno spokrewniony, że nie mógł żuć stałego jedzenia. Urodzony z pokoleń małżeństw kuzynowskich, jego dwie żony, obie krewne Habsburgów, nie wydały na świat dziedziców. Hiszpańska linia wygasła wraz z nim w tysiąc siedemset lat. Dowód na to, że system pożerał sam siebie. Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną historię Europy, zasubskrybuj, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta to do ciebie dociera. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, z wykorzystaniem źródeł z habsburskich archiwów dworskich oraz współczesnej korespondencji dyplomatycznej. Wracamy do historii. Historie, które przetrwały, mówią nam wszystko. Małgorzata Teresa Hiszpańska poślubiła Leopolda pierwszego w tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć lat.
Miała piętnaście lat, on miał dwadzieścia sześć. Depesza weneckiego ambasadora opisuje jej noc poślubną. Cesarzowa pojawiła się przy śniadaniu blada i milcząca. Jej damy dworu donoszą, że płakała aż do świtu. Żadnych szczegółów, tylko łzy. Cesarska władza nie mogła jej ochronić przed tym, co oznaczało małżeństwo. Niektóre walczyły, wykorzystując samą ciążę. Małgorzata Parmeńska, nieślubna córka Karola piątego, poślubiła Ottawia Farnese w tysiąc pięćset trzydzieści osiem lat. Miała szesnaście lat. Małżeństwo było polityczne, wiązało ziemię Farnese z habsburską kontrolą. Małgorzata opóźniała skonsumowanie przez miesiące, powołując się na skrupuły religijne. Kiedy w końcu zaszła w ciążę, nalegała na lekarki, niespotykane na królewskich dworach. Urodziła bliźnięta w tysiąc pięćset czterdzieści pięć lat. Oboje przeżyli. Małgorzata tymczasowo odzyskała kontrolę nad własnym ciałem. Inne wykorzystywały religię jako schronienie. Izabela Portugalska poślubiła Karola piątego w tysiąc pięćset dwadzieścia sześć lat. Miała dwadzieścia trzy lata. Stara jak na królewskie standardy. Ale Izabela wynegocjowała warunki małżeństwa, które obejmowały codzienną mszę, oddzielne sypialnie i prawo do odmowy mężowi podczas Wielkiego Postu. Małe zwycięstwa. Portugalski dwór wyśmiewał te warunki jako hiszpańską pruderię. Izabela się tym nie przejmowała. Wykroiła sobie przestrzeń do oddychania w dławiącym systemie. Presja nigdy nie ustawała. Nawet udane małżeństwa przynosiły nowe koszmary. Maria Anna Hiszpańska poślubiła Ferdynanda trzeciego w tysiąc sześćset trzydzieści jeden lat. Urodziła czworo dzieci, w tym przyszłego Leopolda pierwszego. Sukces według habsburskich standardów. Ale Ferdynand zmarł w tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem lat. Maria Anna owdowiała w wieku czterdziestu sześciu lat. Natychmiast znalazła się pod presją ponownego zamążpójścia. Młodsi bracia bezdzietni potrzebowali żon. Sukcesja wymagała zapasowych dziedziców. Wdowieństwo nie oferowało spokoju. Niektóre habsburskie córki załamywały się całkowicie. Joanna Szalona, córka Izabeli Kastylijskiej, poślubiła Filipa Pięknego w tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć lat. Miała szesnaście lat, piękna, inteligentna, oddana mężowi. Ale Filip traktował ją brutalnie. Publiczne zdrady, przemoc fizyczna, okrucieństwo emocjonalne. Kiedy Filip nagle zmarł w tysiąc pięćset sześć lat, Joanna odmówiła w to uwierzenia. Przez miesiące woziła jego zwłoki po Kastylii. Jej ojciec kazał ją uznać za obłąkaną. Zamknął ją w zamku Tordesillas na czterdzieści sześć lat. Szalona czy nie, Joanna osiągnęła swój punkt krytyczny. Habsburska machina małżeńska wciąż działała, pokolenie za pokoleniem. Maria Teresa Austriaczka, która została cesarzową w tysiąc siedemset czterdzieści lat, miała szesnaścioro dzieci. szesnaście ciąż przez dwadzieścia lat, dziesięcioro przeżyło do dorosłości. Wszystkie wydała za europejskich członków rodzin królewskich. Jej najmłodsza córka, Maria Antonina, trafiła do Francji. Wiemy, Jak to się skończyło? Każde pokolenie obiecywało reformy. Każde pokolenie znajdowało wymówki, by kon-, by kontynuować. Stawka była zbyt wysoka. Imperia powstawały i upadały na sojuszach małżeńskich. Noc poślubna nerwowej córki mogła zapobiec wojnom, które zabiłyby tysiące. Zimna matematyka. Indywidualne cierpienie kontra zbiorowe przetrwanie. Ale matematyka nie mogła rozwiązać problemów genetyki. Hiszpańscy Habsburgowie wymarli w tysiąc siedemset lat. Linia austriacka prawie poszła w ich ślady w tysiąc siedemset czterdzieści lat. Gdy Maria Teresa odziedziczyła tron bez męskiego dziedzica. Machina małżeńska, która zbudowała największą dynastię Europy, również ją zniszczyła. Chów wsobny, martwe urodzenia, szaleństwo, cena utrzymywania władzy w rodzinie. Ostatnią habsburską córką, która musiała zmierzyć się ze starym systemem, była Maria Luiza Austriaczka, druga żona Napoleona. Wyszła za mąż w tysiąc osiemset dziesięć lat. Miała osiemnaście lat, on miał czterdzieści. Słyszała historię, studiowała historię rodziny, wiedziała, co małżeństwo oznaczało dla habsburskich kobiet. Ale w tysiąc osiemset dziesięć lat świat się zmieniał. Idee oświeceniowe dotyczące małżeństwa, romantyczna miłość, prawa kobiet. Maria Luiza wynegocjowała prywatne apartamenty w Tuileries, oddzielne sypialnie, prawo do wyboru własnego planu dnia, małe rewolucje, wolności osobiste, których jej przodkinie nigdy nie mogły sobie wyobrazić. Jednak nawet Maria Luiza nie mogła uciec całkowicie. Napoleon natychmiast chciał dziedzica. Presja pozostała. Spektakl. Polityczna konieczność urodzenia dziecka, by legitymizować jego dynastię. Urodziła króla Rzymu w tysiąc osiemset jedenaście lat, syna Napoleona, przyszłego Napoleona drugiego, który zmarł w wieku dwudziestu jeden lat na gruźlicę. Kolejna tragiczna przypiska w habsburskiej księdze małżeństw. Lekarze wszystko pogarszali. Dworscy medycy badali habsburskie córki przed ślubem. Inwazyjne procedury, upokarzające pytania. Dziewictwo panny młodej wymagało weryfikacji. Jej płodność wymagała oceny. Izabela Portugalska przeszła trzy badania, zanim poślubiła Karola piątego. Portugalskich lekarzy, hiszpańskich lekarzy, papieskich medyków. Wszyscy potwierdzali, że może rodzić dzieci, jakby była bydłem na targu. Wiedza medyczna w wieku siedemnastego była brutalna i błędna. Lekarze wierzyli, że przyjemność kobiety jest niezbędna do poczęcia. Podręczniki nocy poślubnych krążyły po dworach królewskich. Obrazowe instrukcje dla nerwowych mężów. Jeden zachowany tekst z Biblioteki Cesarskiej w Wiedniu szczegółowo opisuje techniki, które miały zapewnić satysfakcję królowej dla dobra imperium. Klinicznie, zimno. Sprowadzając intymność do mechanicznej procedury. Ból był oczekiwany, nawet celebrowany. Krwawienie dowodziło dziewictwa. Płacz świadczył o właściwej kobiecej skromności. Noc poślubna Marii Anny Austriaczki w tysiąc sześćset czterdzieści dziewięć lat sprawiła, że leżała w łóżku przez trzy dni. Dworscy lekarze nazwali to normalnym, nawet zdrowym. Jej mąż, Filip czwarty Hiszpański, chwalił się ambasadorom właściwym poddaniem swojej żony. Polityka zawsze była osobista. Niektóre habsburskie córki próbowały się kształcić. Tajna wiedza przekazywana między kobietami. Izabela Klara Eugenia przemycała teksty medyczne z flamandzkich uniwersytetów. Uczyła się o anatomii, ciąży, metodach antykoncepcji, które mogłyby rozłożyć w czasie niebezpieczne porody. Wiedza była siłą. Nawet niewielkiej jej ilości mogły uratować życie. Ale większość wychodziła za mąż w ciemno. Małgorzata Austriaczka nic nie wiedziała, gdy poślubiła Jana księcia Asturii w tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem lat. Miała osiemnaście lat, on miał dziewiętnaście, oboje dziewice. Oboje przerażeni. Akta dworskie z Salamanki opisują ich noc poślubną jako długą i trudną. Małgorzata wyszła następnego ranka z siniakami na ramionach. Jan spanikował. Przytrzymał ją. Nikt ich nie nauczył, jak być delikatnym. Ogłoszenia o ciąży były wyrokami śmierci. Eleonora Austriaczka poślubiła Franciszka pierwszego Francuskiego w tysiąc pięćset trzydzieści lat. Miała dwadzieścia osiem lat, stara jak narodzenie dzieci. Francuski dwór żądał natychmiastowych rezultatów. Eleonora poroniła w grudniu tysiąc pięćset trzydzieści lat. Utrata krwi prawie ją zabiła. Dwór obwiniał jej wiek, jej hiszpańską krew, jej niezdolność do zrozumienia francuskich zwyczajów. Nie presję, nigdy presję. Sukces przynosił nowe koszmary. Maria Anna Hiszpańska miała cztery udane ciąże między tysiąc sześćset trzydzieści dwa a tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć lat. Każdy poród był bardziej niebezpieczny niż poprzedni. Królewscy lekarze zabraniali uśmierzania bólu. Cierpienie było szlachetne, boskie, naturalne. Maria Anna przegryzała skórzane pasy podczas ostatniego porodu. tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć lat. Syn, który żył trzy dni, nigdy więcej nie zaszła w ciążę. System mamki dodawał kolejną warstwę grozy. Królewskie matki nie mogły karmić własnych dzieci piersią. Niegodne. Praca dla niższych klas. Habsburskie córki rodziły i natychmiast oddawały swoje dzieci obcym. Zwykłe kobiety zatrudniane do dostarczania mleka. Często biedne, czasami chore. Wysoka śmiertelność niemowląt w rodzinach królewskich miała wiele przyczyn, ale oddzielenie od matek przy urodzeniu nie pomagało. Niektóre córki próbowały z tym walczyć. Maria Teresa nalegała na karmienie piersią swojego pierwszego dziecka, Marii Elżbiety, w tysiąc siedemset trzydzieści siedem lat. Dwór był zgorszony. Cesarzowa karmiąca własne dziecko? Przeciwko wszelkim protokołom, matka Marii Teresy napisała z Hiszpanii, nazywając to zachowaniem niegodnym twojej pozycji. Maria Teresa zaprzestała po sześciu tygodniach. Presja ze wszystkich stron. Prezenty z nocy poślubnej czyniły wszystko bardziej jawnym.
Biżuteria w kształcie symboli płodności, obrazy nagich bogiń, relikwie religijne obiecujące łatwy poród. Katarzyna Braganska otrzymała łoże od teściowej w tysiąc sześćset sześćdziesiąt dwa lata. Rzeźbione wizerunkami par w różnych pozycjach, edukacyjne, upokarzające. Ciągłe przypomnienie o tym, czego się oczekuje. Habsburska szczęka pogarszała sprawę dla niektórych córek. Maria Anna Hiszpańska odziedziczyła słynny przodozgryz. Utrudniało to jedzenie. Mówienie było niewyraźne, ale także sprawiało, że pocałunki były niezręczne. Wspomnienia jej francuskiego korepetytora wspominają, że ćwiczyła techniki całowania na własnej dłoni. Nastolatkowa niepewność zmieszana z deformacją genetyczną i polityczną koniecznością. Idealna burza terroru nocy poślubnej. Protokół międzynarodowy dodawał kolejną warstwę złożoności. Kiedy Maria Teresa Hiszpańska poślubiła Ludwika czternastego, skonsumowanie musiało odbyć się zgodnie z precyzyjnymi zwyczajami francusko-hiszpańskimi. Czyje tradycje miały pierwszeństwo? Hiszpanie nalegali na poranne potwierdzenie przez kobiecą służbę. Francuzi żądali natychmiastowego pobłogosławienia przez katolickich księży po stosunku. Kompromis oznaczał oba, bez prywatności, podwójne upokorzenie. Niektórzy panowie młodzi byli gorsi od innych. Filip czwarty Hiszpański był znany ze swojego okrucieństwa. Jego pierwsza żona, Izabela Bourbon, zmarła w tysiąc sześćset czterdzieści cztery lata po dwudziestu pięciu latach małżeństwa. Dworscy szeptali o siniakach, wymuszonych zbliżeniach, poronieniach spowodowanych przemocą. Jego druga żona, Marianna Austriaczka, była jego siostrzenicą, czternastoletnia. Żyła w terrorze przez trzydzieści dwa lata, aż do jego śmierci. Ale niektóre habsburskie córki znajdowały nieoczekiwanych sojuszników. Elżbieta Austriaczka poślubiła Filipa drugiego Hiszpańskiego w tysiąc pięćset sześćdziesiąt lat. Miała dwadzieścia jeden lat, on miał trzydzieści trzy. Dwukrotny wdowiec, doświadczony, ale łagodny. Listy Elżbiety do matki opisują męża, który czekał na jej wygodę, który pozwalał na oddzielne sypialnie, gdy czuła się źle. Małe łaski w brutalnym systemie. Język wokół królewskiego seksu był zawsze zakodowany. Korespondencja dyplomatyczna używała eufemizmów, skonsumowanie osiągnięte, związek pobłogosławiony, królewskie obowiązki wypełnione. Ale listy osobiste opowiadają inne historie. Czysty strach, fizyczny ból, emocjonalne spustoszenie. Maria Anna Hiszpańska napisała do swojej siostry w tysiąc sześćset trzydzieści trzy lata: Noce są najgorsze. Modlę się o świt, ale poranek przynosi tylko możliwość kolejnego wieczoru. Niektóre córki załamywały się pod presją na różne sposoby. Anna Austriaczka, żona Ludwika trzynastego, rozwinęła ciężki lęk przed intymnością fizyczną. Dworscy lekarze przepisywali wino zmieszane z opium. Niebezpieczna kombinacja. Uzależniła się od tej mieszanki. Potrzebowała jej, by stawić czoła mężowi. Lekarstwo stało się gorsze niż choroba. Przeżyła dwadzieścia osiem lat małżeństwa w chemicznej mgiełce. Polityczne konsekwencje nieudanych nocy poślubnych mogły zniszczyć królestwa. Kiedy Ludwik szesnasty i Maria Antonina nie mogli skonsumować swojego małżeństwa, europejskie dwory spanikowały.
Sojusz francusko-austriacki wisiał na włosku. Małżeństwa dyplomatyczne nic nie znaczyły bez dziedziców, którzy by je przypieczętowali. Matka Marii Antoniny, Maria Teresa, wysyłała coraz bardziej zdesperowane listy. Musisz przezwyciężyć swoją odrazę dla dobra dwóch imperiów. Austriackie akta dworskie ujawniają kolejny koszmar. Zakłady bukmacherskie. Dworzanie obstawiali królewskie ciąże. Jak szybko nowa panna młoda zajdzie w ciążę? Czy dziecko będzie chłopcem? Czy przeżyje poród? Ludzkie życie sprowadzone do hazardowej rozrywki. Archiwa Hofburga zawierają księgi zakładów od tysiąc sześćset czterdziestego do tysiąc siedemset sześćdziesiątego lat, strony z kursami na królewskie łona, zagraniczne dwory dodawały własne presje. Kiedy Marianna Austriaczka poślubiła Filipa czwartego, hiszpańscy ambasadorzy raportowali każdy jej ruch do Madrytu. Co jadła, jak spała, kiedy krwawiła. Jej ciało należało teraz do Hiszpanii, nie do Austrii. Prywatność umarła wraz z ceremonią ślubną. Nawet podstawowe funkcje ludzkie stały się sprawami państwowej wagi. Ubiór wszystko pogarszał. Królewskie suknie ślubne ważyły od czternastu do osiemnastu kilogramów. Warstwa na warstwie jedwabiu, złotych nici i ceremonialnej biżuterii. W noc poślubną panny młode były wyczerpane noszeniem tego ciężaru przez cały dzień. Potem następował rytuał rozbierania. Więcej świadków. Więcej ceremonii. Zdarcie godności wraz z ubraniem. Niektóre habsburskie córki próbowały opóźniać przez chorobę, ale dworscy lekarze znali każdą sztuczkę. Gorączki można było udawać, bóle głowy były lekceważone. Histeria była ogólną diagnozą dla każdej kobiety próbującej uniknąć swoich obowiązków małżeńskich. Zimne kąpiele, krwioupusty, leki przeczyszczające. Lekarstwo zawsze było gorsze niż rzekoma choroba. Lepiej było się poddać, niż stawić czoła medycznym torturom. Akta spowiedzi malują najciemniejszy obraz. Habsburskie córki opowiadały swoim księżom wszystko. Zapieczętowane pod tajemnicą spowiedzi, te relacje pozostawały tajne przez wieki, ale niektóre przetrwały w archiwach klasztornych. Strach, ból, zdesperowane modlitwy o siłę. Dziennik jednego spowiednika z tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego lat opisuje królewską penitentkę, która błagała Boga, by uczynił ją bezpłodną, zamiast stawiać czoła kolejnej ciąży. Ksiądz odmówił jej rozgrzeszenia. System w końcu umarł wraz z samym imperium. Pierwsza wojna światowa położyła kres Habsburgom jako domowi panującemu. Koniec z wydawaniem córek za mąż. Koniec z nocami poślubnymi, które mogły rozpoczynać lub kończyć wojny. Ostatni cesarz habsburski, Karol pierwszy, abdykował w tysiąc dziewięćset osiemnaście lat. Jego córki dorastały jako osoby prywatne, wolne, by wychodzić za mąż z miłości lub wcale. Ale zapisy pozostały, dokumenty dworskie, korespondencja dyplomatyczna, kontrakty małżeńskie pisane krwią i strachem.
Ukryta w wiedeńskich archiwach państwowych leży skrzynia oznaczona sprawą Sprawy małżeńskie tysiąc pięćset do tysiąc osiemset. trzysta lat terroru nocy poślubnych, negocjacje posagowe, które brzmią jak traktaty o zbrojeniach, raporty medyczne dotyczące królewskiego dziewictwa, listy od córek błagających ojców o litość, o czas, o wybór, a na dnie tej skrzyni notatka pismem Marii Teresy, datowana na tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć lat, jedna linijka. Niech Bóg nam wybaczy to, co zrobiliśmy naszym dziewczętom. Bez podpisu, bez pieczęci. Tylko wyznanie matki, ukryte tam, gdzie żaden dyplomata nigdy by go nie znalazł.